Witajcie! Jesteśmy w Akirunushi, czyli tam, gdzie się prawdopodobnie będę chciała przeprowadzić. W ogóle są tutaj misie i możecie wszystko zjeść, ale tak jest fajnie, pięknie i w ogóle możecie tutaj poczuć taką atmosferę otogibanashi, czyli ludowych powieści. Tengu, kappa, obake tanuki, obake kitsune, no po prostu co chcesz, to masz i przede wszystkim yamagami, bo wszędzie są yama. Dzień dobry, witamy z Fuji, nie wiem czy widać, ale po deszczu pięknie widać góry. No i jedziemy w góry, jak można się łatwo domyśleć. Dotarliśmy. Okazało się, że zajęte jest wszystko, co chcieliśmy, ale znaleźliśmy parking i w ogóle to jest tak super. Japonia żyje w roku 2050. Włóż pieniążki do słoiczka. A, koci! O Boże. O Boże, technologia! <laughs> 日本のtechnologia.
日付ナンバーを封筒に入れる紙どこ？
ない。どれ？これ？
あ、ここに書くってこと？
あ、そうなんや。
あ、
何が
封筒に記入して料金を1000円ポストに入れてください。
Ja chcę tu mieszkać. Tak, w ogóle zobaczcie. Jest pięknie. Jest cudownie. I są nawet te mikanki nasze. O Jezu, ta odmiana mikanków, ona jest zawsze taka super zielono-żółta, jest najpyszniejsza. A w ogóle takie jak są super jeszcze takie zielone, to one nie są niedojrzałe, są dojrzałe i są super pyszne. To są tak soczyste, tak fajnie kwaskowato. Oj, kuri! No ja mówię, ja muszę zjeść wiama. To są japońskie kasztany. Uwaga, nie dotykać rękoma, bo kują i bolą. Wy się wysech. Ale nasze są żadalne. Możesz się nazbierać. Czekaj, bo ja idę patrzeć tą technologię. A, aru, aru. Ja, hajru tomu.
はい、入れます。
Haj, technologia. A wy myślicie, że my nadal żyjemy z robotami, że to wszystko roboty robią. O, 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 cury, cury, cury. Cury-chan. Tu mamy jakąś kafejkę, tam też mamy jakąś kafejkę. W ogóle to już sikać mi się chce.
何があるの？カレー、ビーフシチュー、nożyki w misce, o ramen.
ラーメン。ラーメン、つけ麺、もつ煮定食。
Aha.
行こ
No tak na hardo. <gasps> Nani hosy? O, zobaczcie, coś hosują, hosują czy suszą. A co to jest? Ładnie pachnie. Taką trawą. O! I mamy grzyby. To jest, co mamy? Nie, to mamy satoimo hanbai shitoru yo. Fajnie, to fajnie, Jocia.
う。100 円やって。
E?
野菜100円。
Co? Satoimo. Fajne, o Jezu, fajne. Tak, to są o tych mówiłam, że w sklepikach takich otwartych przychodzisz sobie, coś rzucasz takiego, <laughs> to do parkingu, ale parkingu takiego w staku nigdy nie widziałam, zajebiste. A tu ludzie, o, Japonia żyje w 2050 roku, no. Tylko tak do tyłu trochę. A, i miałam wam powiedzieć, słuchajcie, o tych tutaj jokajkach. Jokajki są wspaniałe, bo jokajki na przykład tutaj jest wiara, że jest, o, chyba to, jak się nie pomylę, <clears throat> Tengu na Miłorzębie, bo tutaj gdzieś, a tak, Tengu na Miłorzębie w jakiejś którejś tutaj z świątyń, i bo on przelatuje między właśnie tutaj Akirunushi i leci dalej do Takao, bo niedaleko jeszcze jest Takao, sam. A wiadomo, że cała wiara w Tengu rodziła się właśnie na Takao. Sansai. Sansai torimashou.
うん。
Aha. ここにバンクーバーコーヒーあるよ。よちゃんっぽい。
ほんまや、バンクーバーや。
バンクーバー。バンクーバー行ったことがある？
ないよ。三重県。
<laughs> Ja nie.
カナダ行ったことねえよ。
私も。I nie mam ochoty do żadnych kuźwa tych. Jezu, taka przygoda, taka. O, yo czampoj!
バークンバー行く？
Dozo! Enjoy! ホットドッグ売ってるよ、ほら。
なんか食べる？
うん。
うん。
軽く。私あんまりね、食欲はないです。Ja to bym poszła, Jocian, już tam do przodu, w górę i wam weszła i została się jamambą. I by wszyscy wreszcie uwierzyli, <gasps> te baby.
外がいい？中。
O, あっちあっち。景色きれいやん。Dzień dobry. Dzień dobry, tu Emisia, jestem, witajcie, witajcie mnie. O, jak tu?
何飲みたい？
何がある？レモネード。
あ、レモネード。
お願い。私じゃあ、座ります。これ何？
これはね、キャラメルマキアート。
カプチーノみたい。マキアート with magliato with prosecco in it.
バンクーバーコーヒー。
バンクバレモネード。
Omoshiroi aji shitoru. Proszę bardzo. Lemoniatka. Widoczek. No. Jocą. Itsuhikos. Koko.
Jutro.
Dobrze.
Mhm.
Dobrze. Trzymam cię za słowo. Yubikiri genmashio. Ogólnie to jesteśmy już tutaj i był tam znak uważać, bo tutaj pojawiają się niedźwiedzie. Tak więc jak wiecie czy nie, to teraz ogólnie w Japonii jest duży problem o budki na ptaki, to jest takie ważne. Co tam, że mnie niedźwiedź zje, to są budki na ptaki. No. I ja mówię, Jocian, co się robi, jak się niedźwiedź wychodzi? Ja mówię, że ja będę się drzeć na niego, to sobie ucieknie, może. Ale jak coś, to będę się napierdalać, bo ja taka napierdalająca jestem kobieta. Nie, to się marine. Shokuyoku wa nai. Patyki masz. Jest dobrze, jak są patyki, to można coś tutaj klecić. Możesz szyszki możesz mieć. Szaleństwo. I pizzę! Jakby ktoś się pytał, Emi, a co ty w życiu robisz? No ja chodzę liście oglądam, czy już czerwionały, jak widzicie trochę, ale też mandarynki oglądam. I tak się zastanawiałam, czy to sudaci, ale nie sudaci, bo sudaci są zawsze zielone. I ja tu będę mieszkać, będziecie do mnie przyjeżdżać, będziemy się pępkami trzymać. Yokai! To kitsune? Karera na henna nakigoe aru yo. Jak to w nocy, jak takie coś usłyszysz w nocy, to idź ty pizda. I tak się rodziły właśnie historie o yokai. Ktoś słyszał jakieś wycie? Albo wy możecie powiedzieć, co to mogło być? Tak, pomidorki z japońskich gór. Pikelsy to raczej nie są z japońskich gór. A tutaj Jocian z Shiga no Yama. Wpierdolactwo wysokostolikowe i tutaj już jest no naprawdę wysokostolikowe, wysokogórskie. No to już wpierdolactwo wysokogórskie. Daijoubu. Kappa-chan tachi, Emisia kita yo. Chodźcie, chodźcie, będziemy się całować. Ja, wasza pani, ja, wasza cesarzowa yokai, przyszła do was, chodźcie. Będziemy rozliczać ZUSy. Człowieku, ja się na Podlasiu wychowywała. Ja nie po takich kuźwa lasach. Bateria już mi umiera, ale witamy nad rzeczką.
Dzień dobry, zaczynamy ten dzień, słuchajcie, od wizyty u moich kolegów najlepszych. Jizo-san.
地さん。
Konnichiwa yutte.
こんにちは。
On się zmieszał, słuchajcie, z lokalnymi wierzeniami. To już dużo razy mówiłam. I on jest takim kolesiem, który ratuje, załóżmy, dzieci z ognia piekielnego, bo wszystkie dzieci malutkie wpadają do piekła i on je ratuje stamtąd, ale jest też opiekunem podróżnym, opiekunem kobiet w ciąży, ale jest też takim no, bajerantem, takim pijaczeczkiem. Można zawsze mu przynieść takie małe flaszki się, słuchajcie, w różnych kombini sprzedaje, flaszki sake i możesz przynieść, postawić, to jest normalny dar i to jest normalne. A tu jest Ryu-sama, czyli Emisia, bo ja się urodziłam w roku smoka. I on jest Shinshi, czyli posłannikiem tutaj. O, trzyma dzieciaczki gołodupne. O, a dlaczego oni te fartuszki mają, to też już tłumaczyłam. Fartuszki wyszły z tego, że to jest kolor czerwony, a kolor czerwony to jest kolor boski. Chodź!
え、ミシャ待って。
No Jizo się ucieszył, że przyszłaś, bo on lubi takie dzidzioki jak ty. Dzidzioki takie małe. Seo yuttayo. Jizo, właśnie Jizo uwielbia dzieci, kocha dzieci, więc jest też opiekunem dzieci tak ogólnie. Więc jak będziecie w Japonii z dzieciakami, to możecie sobie coś właśnie kupić, jakiś amulet z Ojizo albo małą figurkę Ojizo, żeby pilnował wasze bąblaki. I ogólnie to w Japonii jest tak, że obosan, czyli mnisi, mogą mieć rodziny i właśnie te otery tutaj, tak? Czyli te świątynie są często dziedziczone. Ale wcale buddyzm nie ma takiego pozytywnego obrazu, jak jest załóżmy na zachodzie, jak ludzie mówią buddyzm, o, religia pokoju, siema chłopaki, cześć, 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 cześć. Nishiro, a, czyli znowu roku do Jizo, czyli Jizo sześciu dróg. I wiecie co? I muszę wam powiedzieć, że no... Tutaj nie będę wchodzić w historię Japonii, bo byłoby długo, ale ogólnie rzecz biorąc, koci, koci, że ogólnie rzecz biorąc, no nie ma to tak pozytywnego wydźwięku, jaki może się wydawać. W Japonii, ale piękne mają zdobienia. W Japonii, jak ktoś jest z rodziny właśnie takiej, gdzie jest to świątynia buddyjska, jest takie boja albo ojo-sama, bo oni jeżdżą Porsche, no, mają helikoptery, znaczy najczęściej to mają jakieś super, super auta i w ogóle jest taki imidż, że jak ktoś jest z tej rodziny, to ma... O, złapał, złapał, złapał.
Bon appetit. Tak, więc ogólnie rzecz biorąc, no, że to takie przy hajsie są. Do tych świątyń chciałam tylko dodać, że no, w Japonii to jak jesteś właśnie dzieckiem świątynnym, no to masz dobre życie. Tomocia, zobacz jakie grzyby. Będziemy jeść.
No.
No. No, witamy w jamatowskiej zieleni. Dzisiaj sobie odpoczywamy w tej jesiennej czym? Pieleszce. Jest fajnie, nikogo nie ma. Jest chłodno nareszcie. No i się bawimy. Jesień w Japonii właśnie to taka pora ukochana dla Japończyków, bo jak już mówiłam, zaczyna się koyo, czyli czerwienienie się liści. Jak widzicie, dopiero u nas zaczynają żółknieć. No pod koniec miesiąca ja myślę, że już będzie tak elegancko i mamy zamiar pojechać właśnie do Takao. Papa, koyo ni Takao ni go. Takao no boro. No, idziemy. Więc taki jest plan. Ale dzisiaj w swojej prywatnej dziczce szalejemy. <laughs> Ciocio, 2匹いるよ。3匹いるよ。あっち。あ、こっちも。ちっちゃい。こっち。
あ、いたいたいた。
あー、捕まった。頑張れ、パパ。上に飛んじゃった。Emiszka? Emiszka? Jakie grzyby tu są! Okej, dobra, to mi mówi, że to jest Mori no Fujirotake. Okej, ciekawe, czy to jest zjadalne. Mówią tutaj, że jest taberareru, że można to zjeść i że w ogóle w Erłopie też takie macie. Ale gdzie w Erłopie? Bo Erłopa to jest duża trochę. No, to będzie dzisiaj obiad. Słuchajcie, dużo z Was się mnie pyta, czy w Japonii się chodzi na grzyby. W Japonii nie chodzi się na grzyby raczej. Jak ktoś mieszka blisko właśnie jakiejś jama albo posiada ziemię i ma dostęp do jama, czyli do olesionych gór, no to wtedy czasami jakieś dziadki tak, tak. I też są przypadki, że zerwą coś nie tak i trzeba do szpitala. Niemniej jednak ja tu chcę porównać, tak, polską kulturę, idziemy jesienia, idziemy w ogóle super.
Do lasku zbierać, o, każdy lubi tutaj to, tu maślaczek, tutaj kurka, tutaj pistka, tam pupulka. Więc wiecie, no znamy to, znamy, prawda? No w Japonii tego tak nie ma. Trzeba się znać, bo jest dużo podobnych, ale to i w Polsce musi się znać, co nie? Ale w Japonii jakby nie ma to aż tak wbitego w kulturę, jak jest wbite w polską kulturę i że tak naprawdę ludzie też nie znają się, ale wezmą, pójdą, nazbierają z atlasem, a później pojadą do weterynarza. Chyba słyszałam, że w Polsce tak, jeśli mnie, to mnie poprawcie, że u weterynarza można sprawdzić, czy są poprawne grzyby, że nie zebrało się trujących. I właśnie dzisiaj to nawet mówiłam dla Jociana, że w Polsce tak jest. Ja muszę wam powiedzieć, że moja rodzina wybierała się na grzyby, ale nie tak często. Raczej to było, wiecie, takie od wielkiego dzwonu. Ja zawsze to uwielbiałam. I pamiętam, że zawsze jak właśnie jeździłam do Suchowoli, do cioci, to tam zawsze chodziliśmy na grzyby z dziadkiem, z wujkiem, z ciocią, tak. To tam chodziliśmy na grzyby i uwielbiałam, bo to było te lato i wiecie, jak tam są te iglaste, słuchajcie, lasy i jak te igły spadną i te poszycie się tak nagrzeje, to jest takie, wiecie, sęko, takie kadzidło. A ty byłaś na grzybobraniu? Nie byłaś jeszcze na grzybobraniu. Kinoko gari mada yatte nai ne, Tomo-chan.
こっちも。
No, ale to nie, to można jeść, ale lepiej nie bierzmy, bo to wiesz, wujek Google nie zawsze prawdę powie. A później będzie.
ママちゃん。
Znana youtuberka, znalazła grzyby, zrobiła na obiad i nie żyje.
こっちもキノコ。
No, kinoko doko demo aru ne. Suzumebachi? Ja, soro soro iko yo. O Boże, suzumebachi, to jest gorsze niż zatrute grzyby. Ale ogólnie, no, powiem tak, w Japonii dużo razy trzeba mieć pozwolenie na zbieranie grzybów, bo to załóżmy jest czyjaś posesja, to w ogóle nie można, jak to jest czyjś, bo wiecie, widzisz tak sobie ziemię i sobie myślisz, parczek. No akurat to jest park właśnie państwa, narodowy, może narodowy, tego miasta, o. Ale też nie ma czegoś takiego, o, to jest, to ja sobie wezmę. W Japonii
ママちゃん。
często za to się dostaje po łapach, może nie do końca, że tak, że ciebie złapią, ale jest takie przeświadczenie, musisz mieć pozwolenie. Chociaż czasami są takie babcie, zwłaszcza na kasztany, jak kasztany spadają, to sobie podpierdzielają, a tutaj też takie noko, czyli korzenie bambusa wyrastają i są tabliczki, proszę nie zrywać korzeni bambusa, bo one są jadalne i u nas się je w kuchni używa. No to czasami, ale ogólnie jeśli chodzi o takie, wiecie, jak to się ładnie, zawsze takiego ładnego słowa użyłam, Dominantą społeczną to nie, dominanta społeczna właśnie nie jest na grzybobranie, ale można się umówić na specjalnie grzybobranie z licencjonowanym grzybobrarzem japońskim i idzie się razem w takie grupy. Jest to, jest to. I załóżmy, jak ja założę jado, to będę chciała mieć taką osobę, która będzie i od grzybów, i od sansai, czyli warzyw górskich, bo to jest w ogóle coś, czego kompletnie nie znacie. My tu jemy wszystko z gór, w sensie właśnie pędy bambusa, czy też zalążki niewinorośli, sida, paproci i skrzypy. Tak, skrzypy w tempurze są zajebiste. O Boże, tego jest. I ja właśnie jak będę jado robić, to będziemy chodzić w góry, ok? Okej, dobra, idę, bo mnie już pogryzła, a tam jeszcze Suzume, bo cię uciekamy. Uciekamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Są już susuki, to znaczy, że już się zaczyna, słuchajcie, prawdziwa jesień.